Codziennie korzystasz z dziesiątek zwykłych przedmiotów. Nawet się nad tym nie zastanawiasz. Mydło, szczoteczka do zębów, telefon. Ale czy kiedykolwiek pomyślałeś, że możesz używać ich w niewłaściwy sposób? W tym filmie pokażemy Ci dziesięć codziennych rzeczy, które prawdopodobnie używasz źle. Niektóre z tych błędów wydają się błahe, ale ich skutki mogą Cię zaskoczyć, a nawet przerazić. Oglądaj do końca, zwłaszcza punkt dziesiąty może Cię zszokować. Numer jeden. Szczoteczka do zębów. Pomyśl, jak długo używasz tej samej szczoteczki. Jeśli dłużej niż trzy miesiące, niedobrze. Zużyte włosie nie czyści skutecznie i staje się siedliskiem bakterii. A gdzie trzymasz swoją szczoteczkę? Jeśli na otwartej półce w łazience, każda spłuczka w toalecie rozpyla mikroskopijną chmurę drobinek prosto na nią. W promieniu nawet dwóch metrów od toalety mogą osiadać bakterie fekalne. Innymi słowy, na twojej szczoteczce mogą lądować rzeczy, których absolutnie nie chcesz wkładać do ust. Dlatego wymieniaj szczoteczkę co kilka miesięcy i trzymaj ją z dala od sedesu. Mycie zębów ma cię chronić przed próchnicą, a nie narażać na zarazki. Numer dwa. Smartfon, nosisz go wszędzie. W dłoni, kieszeni, zabierasz do łóżka. Twój smartfon to prawdopodobnie najbardziej osobisty przedmiot twojego dnia. I niestety możliwe, że używasz go źle, narażając siebie na kłopoty. Zacznijmy od czystości. Czy wiesz, że przeciętny telefon bywa dziesięć razy brudniejszy niż deska klozetowa? Brzmi obrzydliwie, ale pomyśl. Dotykasz go nieumytymi dłońmi, kładziesz na różnych powierzchniach, a ekran myjesz pewnie rzadziej niż toaletę. Bakterie uwielbiają twój telefon. Potem przykładasz go do twarzy. Efekt? Wypryski na policzkach albo podrażnienia skóry od ciągłego kontaktu z brudnym ekranem. To nie wszystko. Korzystasz z telefonu kosztem własnego zdrowia. Pochylanie godzinami głowy nad ekranem obciąża kręgosłup i powoduje tak zwany text neck, ból karku i pleców. Wiele osób dodatkowo ładuje telefon pod poduszką. To poważny błąd. Urządzenie może się przegrzać, a nawet zapalić, gdy leży w pościeli bez wentylacji. Pamiętaj, że nawet tak pożyteczny gadżet może Ci poważnie zaszkodzić, jeśli używasz go bezmyślnie. Numer trzy. Mikrofalówka. Kuchenka mikrofalowa to wybawienie dla głodnych i zabieganych. Kilka minut i gotowe danie. A jednak można używać jej niewłaściwie. Wiesz, że metal w mikrofali iskrzy jak fajerwerki, ale wiele plastikowych pojemników też się nie nadaje. Jeśli opakowanie nie jest oznaczone jako mikrofalowe, podgrzewanie w nim jedzenia może uwalniać szkodliwe związki z plastiku prosto do Twojej kolacji. Inny błąd to podgrzewanie wszystkiego bez przykrycia i mieszania. Mikrofalówka grzeje jedzenie nierównomiernie. Duża porcja nierozmieszana może pozostać zimna w środku, co może skończyć się kłopotami żołądkowymi. Dlatego zawsze przemieszaj jedzenie w trakcie i przykryj je pokrywką lub talerzem, będzie ciepłe w środku i nie opryska wnętrza kuchenki. Uważaj też na wybuchy. Nigdy nie wkładaj do mikrofali surowych jajek w skorupce ani szczelnie zamkniętych pojemników, mogą eksplodować i narobić szkód. Mikrofalówka jest bezpieczna i praktyczna, ale tylko wtedy, gdy używasz jej z głową. Numer cztery. Słuchawki.
Słuchawki w uszach, ulubiona muzyka lub podcast. Codzienność milionów ludzi. Ale niewłaściwe używanie słuchawek może cię dosłownie ogłuszyć. Wielu z nas podkręca głośność do maksimum, odcinając się od świata. Nasze uszy tego nie lubią. Trwałe uszkodzenie słuchu to realne ryzyko. Eksperci szacują, że ponad miliard młodych ludzi jest na nie narażonych przez zbyt głośne słuchawki. Nawet chwilowe dzwonienie w uszach po muzycznym maratonie oznacza, że właśnie uszkodziłeś komórki słuchowe. Te komórki się nie regenerują. Powtarzaj tak często, a dorobisz się nieustannego szumu lub niedosłuchu. Poza tym brudne słuchawki douszne, pokryte woskowiną i bakteriami, to prosty przepis na infekcję ucha. Czyść je regularnie i pozwól uszom odpocząć. Ścisz dźwięk i rób przerwy. Masz tylko jeden słuch na całe życie. Numer pięć. Mydło, mydło. Symbol czystości. Paradoksalnie można go używać w niewłaściwy sposób. Pierwszy błąd. Używasz go za dużo i za często. Oczywiście higiena jest ważna, ale obsesyjne szorowanie całego ciała mydłem kilka razy dziennie to prosta droga do problemów ze skórą. Dlaczego? Mydło usuwa nie tylko brud, ale też naturalną ochronną warstwę lipidową skóry. Zbyt częste mycie silnymi mydłami sprawia, że skóra staje się przesuszona i podrażniona, traci swoją barierę ochronną, naturalny płaszcz lipidowy. W efekcie łatwiej o mikrouszkodzenia, przez które wnikają drobnoustroje. Drugi grzeszek to przechowywanie mydła w kostce. Zostawiasz je w mydelniczce pełnej wody i mazistej piany? Rozmoczona kostka to raj dla bakterii. Tak, nawet mydło może być siedliskiem zarazków, jeśli nie pozwalasz mu wyschnąć. W wilgotnej, rozmiękłej kostce namnażają się mikroby z brudnych rąk, które potem roznosisz po ciele. Dlatego zawsze odkładaj mydło tak, by mogło wyschnąć. Na mydelniczce z odpływem wody lub suchej podstawce. Pamiętaj, czasem mniej znaczy lepiej. Mydło ma ci służyć, a nie szkodzić. Numer sześć. Poduszka, poduszka. Miękki przyjaciel, z którym spędzasz każdą noc. Czy można używać jej źle? Okazuje się, że tak. Najczęstszy błąd to zbyt długa przyjaźń z jedną poduszką. Używasz ulubionej latami, zamiast wymienić na nową. Niestety po około dwóch latach zamienia się ona w ekosystem alergenów. Szacuje się, że stara, niewyprana poduszka może w jednej trzeciej składać się z żywych i martwych roztoczy, ich odchodów oraz martwego naskórka. Nic dziwnego, jeśli budzisz się z zatkanym nosem lub załzawionymi oczami, to mogą być objawy alergii na roztocza prosto z twojej poduszki. Druga sprawa to podparcie głowy. Zbita i zdeformowana poduszka przestaje spełniać swoją funkcję. Kręgosłup szyjny jest ułożony krzywo, mięśnie przez noc pozostają napięte. Jeśli budzisz się z bólem karku albo drętwieniem ramion, winna może być właśnie twoja wysłużona poduszka. Rozwiązanie? Wymieniaj poduszkę regularnie, najlepiej co dwa lata, a poszewki pierz co tydzień w gorącej wodzie. Twoja sypialnia to nie muzeum starych jaśków. Zasługujesz na świeży, zdrowy wypoczynek bez armii roztoczy. Numer siedem. Patyczki do uszu.
Małe patyczki z wacikiem na końcu są w prawie każdej łazience. Używasz ich, by czyścić uszy. Problem w tym, że wcale nie powinieneś tego robić. Wkładając patyczek do kanału słuchowego, zamiast usunąć woskowinę, wpychasz ją tylko głębiej, prosto pod błonę bębenkową. Tam tworzy się twardy czop, który pogarsza słuch i daje uczucie zablokowanego ucha. Koniec końców i tak musisz iść do laryngologa, żeby go bezpiecznie usunąć. A może być jeszcze gorzej. Jeden nieostrożny ruch, kichnięcie czy szturchnięcie i patyczek uszkodzi błonę bębenkową. Dziurawy bębenek to ból i długotrwałe problemy ze słuchem. Co roku tysiące osób ląduje na pogotowiu z powodu urazów spowodowanych dłubaniem patyczkiem w uchu. Pamiętaj, że ucho samo się czyści. Woskowina stopniowo wypływa na zewnątrz. Wystarczy umyć delikatnie małżowinę i wejście do kanału. Patyczków używaj do poprawiania makijażu czy czyszczenia klawiatury, ale trzymaj je z dala od swoich bębenków. Numer osiem. Gąbka kuchenna. Mała żółta gąbka przy zlewie codziennie ratuje twoje naczynia z opresji. To jednak kandydatka na najbrudniejszą rzecz w domu. Wiele osób używa jednej gąbki przez wiele tygodni, czy nawet miesięcy, aż zaczyna się dosłownie rozpadać. W takiej rozmiękłej gąbce roi się od życia mikroskopijnego i groźnego. Ciepła, wilgotna gąbka pełna resztek jedzenia to idealna hodowla bakterii. Groźne zarazki, na przykład salmonella czy E. coli, czują się tam świetnie. Badania wykazały, że przeciętna kuchenna gąbka zawiera więcej bakterii niż muszla klozetowa. Myjesz nią talerze, a bywa brudniejsza od toalety. A co z próbami odkażania gąbki? Niestety, mikrofala czy wygotowanie nie zabiją wszystkich mikrobów. Te, które przetrwają, szybko się namnożą, często silniejsze niż wcześniej. Naukowcy odkryli, że dezynfekowane gąbki mogą mieć nawet więcej groźnych bakterii niż te nigdy nieczyszczone. Dlatego najlepiej wyrzucić gąbkę po tygodniu używania albo używać ściereczek i szczotek, które da się wyprać w wysokiej temperaturze. Nie warto ryzykować zdrowia dla zaoszczędzenia kilku złotych na nowym zmywaku. Numer dziewięć. Ręcznik. Twój ulubiony ręcznik kąpielowy może stać się małą bombą biologiczną, jeśli używasz go nieprawidłowo. Błąd numer jeden. Korzystasz w kółko z tego samego ręcznika przez tydzień albo dłużej bez prania. Przecież jestem czysty po prysznicu, myślisz. Po osuszeniu ciała ręcznik wcale nie jest czysty. Zostały na nim martwe komórki skóry, pot i brud z całego dnia. Do tego ręcznik jest wilgotny, a często wisi w łazience bez przewiewu. Rezultat? Wilgoć plus to ciepło, plus resztki organiczne i gorzka pożywka dla drobnoustrojów. Już po paru dniach w tkaninie mogą namnażać się kolonie bakterii i pleśni. Jeśli ręcznik zaczyna brzydko pachnieć, właśnie hodujesz własną kulturę bakterii. Badania wykazały, że brudny ręcznik bywa nawet brudniejszy niż deska klozetowa. Wycierasz nim twarz, więc nie trudno o podrażnienia skóry, wypryski, a u wrażliwszych nawet infekcje. Dlatego pierz ręczniki często, najlepiej co trzy użycia, a przynajmniej raz na tydzień, w temperaturze minimum sześćdziesiąt stopni.
I dokładnie je susz, rozwieszone, by nie pozostały wilgotne. Świeży, pachnący ręcznik to nie luksus, lecz po prostu zdrowszy wybór dla Ciebie i Twojej skóry. Numer dziesięć. Antyperspirant. Antyperspirant lub dezodorant. Używasz go prawdopodobnie codziennie. Wydaje się banalny, ale i tu czyhają pułapki. Najczęstszy błąd to pora dnia aplikacji. Zamiast rano w pośpiechu, lepiej nałóż antyperspirant wieczorem, przed snem. W nocy aktywność gruczołów potowych jest niska, skóra sucha, składniki mają czas zablokować ujścia. Rano obudzisz się z gotową ochroną na cały dzień. Gdy używasz go dopiero rano na wilgotną skórę, pot szybko go wypłucze i efekt będzie słabszy. Drugi błąd to mylenie dezodorantu z antyperspirantem. Dezodorant maskuje zapach i hamuje bakterie, ale nie powstrzymuje pocenia. Jeśli męczą cię mokre plamy pod pachami, sam dezodorant nie wystarczy. Potrzebny jest antyperspirant, który zablokuje wydzielanie potu. Nie przesadzaj też z ilością, wystarczy cienka warstwa na suchej skórze. I uwaga, nie nakładaj tych środków zaraz po goleniu, bo alkohol w składzie podrażni świeżo ogoloną skórę. Antyperspirant to świetny wynalazek, ale tylko stosowany poprawnie da Ci komfort i świeżość. Zakończenie to już wszystkie dziesięć punktów. Widzisz, nawet najzwyklejsze rzeczy mogą kryć zaskakujące tajemnice i zagrożenia, jeśli używamy ich niewłaściwie. Który z tych punktów zaskoczył Cię najbardziej? Zdarzyło Ci się popełniać takie błędy lub masz inne przykłady? Napisz w komentarzu. Jeśli podobał Ci się materiał, nie zapomnij o subskrypcji, by nie przegapić kolejnych materiałów. Do zobaczenia następnym razem.